Pedagogika przedszkolna i wczesnoszkolna jest kierunkiem pięcioletnich studiów magisterskich przygotowujących do zawodu nauczyciela w przedszkolu i edukacji wczesnoszkolnej. Jest to kierunek, który został utworzony w ubiegłym roku zgodnie z najnowszym standardem kształcenia nauczycieli. Kończąc ten kierunek, jesteście Państwo wyposażeni w autorskie projekty i programy kształcenia w przedszkolu i edukacji wczesnoszkolnej. Tworzycie Państwo koncepcje autorskich klas i szkół autorskich. Nasi studenci mają szansę rozwijania swoich zainteresowań, zdolności i zamiłowań pod okiem najlepszych specjalistów kadry naukowej i praktycznej. Nasz kierunek stwarza szansę promowania twórczości i kreatywności naszych studentów poprzez organizację wystaw, koncertów, sympozjów, seminariów i konferencji, zarówno na naszym uniwersytecie, w mieście Lublinie, w województwie, ale także w internecie. Pracujemy metodą projektów. W pracy wykorzystujemy najnowsze technologie informacyjne. Pracując zgodnie z misją Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła drugiego, łączymy tradycję z nowoczesnością.